Dlaczego prawidłowy oddech jest tak ważny dla naszego zdrowia, mięśni i postawy? Prawidłowy oddech wpływa na napięcie mięśni, stabilizację kręgosłupa i prawidłową postawę. Ponadto głęboki, świadomy wdech uruchamia przeponę oraz mięśnie głębokie tułowia, co zmniejsza napięcie mięśni przykręgosłupowych. Jakie są techniki oddychania, które możemy wykonywać sami w domu? Najprostszym rytmem oddechowym jest tor przeponowy. Kładziemy ręce na brzuchu, przy wdechu staramy się, aby nasz brzuch unosił się do góry, a przy wydechu opadał. Ten rytm oddychania możemy połączyć również z ruchem, np. podczas wstawania z krzesła czy prostego rozciągania. Należy wykonywać te ćwiczenie kilka razy dziennie. Czym jest mobilizacja ciała i jakie ma znaczenie w codziennej aktywności? Mobilizacje to proste, kontrolowane ruchy stawów i mięśni, które zwiększają zakres ruchomości, zmniejszają napięcie, uczucie sztywności i uelastyczniają tkanki. Dzięki czemu nasze ciało staje się bardziej mobilne, a wykonywanie takich czynności codziennych jak pochylanie się czy podnoszenie staje się bardziej efektywne. Jak połączyć oddech z ruchem, żeby zwiększyć efektywność ćwiczeń? Oddech powinien być zawsze zsynchronizowany z ruchem. Na przykład podczas wdechu przygotowujemy nasze ciało do ruchu, a podczas wydechu wykonujemy rozciąganie. Podczas fazy wdechu następuje faza stabilizacji mięśni tułowia, a przy wydechu faza rozluźnienia mięśni. Jakie efekty można zauważyć przy regularnym stosowaniu technik oddechowych i mobilizacji? Regularne ćwiczenia zmniejszają napięcie mięśni, uczucie sztywności, uelastyczniają tkanki, redukują ból pleców i karku. Ponadto świadomy oddech obniża poziom stresu, pomaga w relaksacji, co pozytywnie wpływa na codzienne funkcjonowanie. Zapraszamy do Centrum Medycznego Jurajska. Umów się na konsultację fizjoterapeutyczną, podczas której skupimy się nad tym, co najważniejsze: prawidłowym oddechu, mobilizacji mięśni oraz świadomym ruchu.